Irek przede mną taki głodny mówi, to ja jadę, bo tylko dwa jabłka zjadłem, więc zasuwam do domu, może tam coś będzie do jedzenia. A ja to sobie spokojnie z tyłu za szybko nie jadę, chociaż Irek mi tak nie ucieka, tyle, że jemu się spieszy i druga sprawa, że chce do domu zadzwonić jeszcze. A niech dzwoni. Fajnie, że słoneczko świeci, to bynajmniej tak sympatycznie jest. Mam nadzieję, że to się tak da pomykać. Chociaż ta godzina to różnie wróży. Zobaczymy, co będzie dalej. No i spowolniło troszeczkę przed wjazdem na obwodnicę trójmiejską. No ale trudno. Takie życie, taki los. Trzeba to przeżyć.